A Aniu, drugie pytanie było, dlaczego mają panowie to stosować?
No tak, bo może chcą wiedzieć.
<laughs> Bo ja tak mówię.
Aha, okej.
Dziękuję, koniec audycji.
Cześć, tu Ania i Zosia.
Wspólnie tworzymy Akademię Płodności. Miejsce, w którym towarzyszymy Wam podczas starań.
Witamy w kolejnym odcinku naszego podcastu.
Witamy dzisiaj panie, panów, a szczególnie panów. Jeśli tutaj tacy będą, bo dobrze wiemy, jak wygląda rzeczywistość, że to panie opiekują się mocniej tym domowym ogniskiem, ale panowie, mamy nadzieję, że nasz podcast do Was dopłynie.
Dobra, wracam do mojej myśli 30 sekund temu, którą wypowiedziałam, bo dzisiaj rozmawiamy sobie o tym, jak poprawić parametry nasienia dietą.
Dokładnie tak.
A może nie tylko dietą.
Albo czym ich nie niszczyć na co dzień. Dzisiaj ogólnie odcinek męski. Także witamy szerokie grono męsko-damskie. Postaramy się nagrać ten odcinek jak najbardziej konkretnie, żeby był taki również totalnie męski. Anna, zadam Ci na początku pytanie bardzo często padające w wiadomościach od dziewczyn, więc robię reprezentację. Czy jest szansa taka, że mamy parametry i morfologię na poziomie 0%, czy jest szansa, żeby z tego wybrnąć?
Tak, Zosinku, możemy wybrnąć z takiej morfologii i ja bym tutaj jeszcze dodała, że bardzo często w tych wiadomościach znajduje się informacja, to jest w ogóle bardzo, bardzo często, że morfologia 0%, nam się nie uda zajść w ciążę i zostało nam tylko in vitro. Więc najczęściej piszecie do nas totalnie załamani. Nie każdy z Was też chce jakby korzystać z tej formy wspierania płodności. No i okazuje się, że z tej diety można wyciągnąć bardzo wiele i taką morfologię można podciągnąć nawet do tych wartości prawidłowych. Z 0% do 4%. Takich przypadków miałyśmy bardzo wiele. To nawet nie są pojedyncze przypadki, gdzie my się tak naprawdę bardzo, bardzo często spotykamy z taką spektakularną poprawą tych parametrów nasienia. Więc jedno, co możemy Wam powiedzieć, że warto spróbować. A nuż może się okazać, że to właśnie ta dieta była kluczem do Waszego sukcesu.
No nie pozostaje mi nic innego, jak siedzieć tutaj i kiwać głową, co robię cały czas. Żeby być tylko taka nie mijająca się z prawdą ani trochę, to chciałabym dodać, że trzeba sprawdzić po pierwsze, z czego to 0% wynika, bo często jest tak, że czasami mamy wpływ, a czasami nie. I jeśli na przykład mamy do czynienia z żylakami powrózka, albo jeśli mamy do czynienia z jakąś infekcją bakteryjną albo wielobakteryjną, Albo jeśli mamy do czynienia z wnętrostwem na przykład, no to to są bariery takie, których bardzo często dietą po prostu nic nie pomożemy. Także jeśli wiemy, z czego wynika to 0%, no to wtedy jesteśmy Wam też w stanie bardziej precyzyjnie odpowiedzieć, czy jesteśmy w stanie pomóc, ale też tak jak Ania powiedziała, mamy naprawdę bardzo wiele przypadków, kiedy z 0% morfologii udało się wychodzić i do 4 albo i więcej, ale to jakby nie samo to, co widzę na papierze, jest dla mnie najbardziej istotne, bo bardziej liczą się dla mnie babyki, których z takich parametrów nasienia opłakanych, które dostawałyśmy okraszone łzami i właściwie przedstawiane jako wyrok, mamy akademiowe babyki. Więc jeśli jesteście w tym miejscu, to wiedzcie, że naprawdę się da i jeśli nie chcecie korzystać z in vitro, to trzeba próbować. A z kolei jeśli chcecie korzystać z in vitro, to też musicie wiedzieć, że nie powinniście się czuć zwolnieni z obowiązku stosowania diety, bo to często tak jest, nie Ania? Że jest taka świadomość, że no, przecież wybiorą ten najlepszy plemnik i ja już się nie muszę starać, żeby on był najlepszej jakości, bo już po prostu go za mnie wybiorą.
Tak, i tutaj apelujemy do panów, którzy właśnie się bardzo często bronią przed tą dietą, prawda? I oni, znaczy mam nadzieję, że po tym naszym podcaście, tak jak po ostatnim webinarze, w którym wspominałyśmy o tym, jak tą dietą można wspomóc parametry nasienia, poprawić parametry nasienia, zaangażujecie się, bo wiele, pamiętajcie panowie, że wiele leży w waszych rękach i ta wasza partnerka po prawicy, lewicy lub jeżeli słuchacie tego razem, ona ma rację. Jeżeli mówi, może choć zmienimy tą dietę, jest to bardzo ważne, bo naprawdę może wam to pomóc.
I może wpłynąć chociażby na jakość DNA, które jest w tej komórce rzeczywiście, bo to jest prawda, oczywiście, że ten plemnik jeden zostanie wybrany, ale na jakość tego DNA, które on w sobie mieści, wy macie już wpływ. Między innymi tym, co ląduje na waszym talerzu. Dlatego tak apelujemy o tą dietę również podczas procedury wspomaganego rozrodu wszelakiej.
Tak się teraz zastanawiam, czy jakość DNA to jest właśnie taka odpowiednie nazewnictwo tego, ale to umówmy się, że to jest takie nasze podwórkowe, że ta dieta ma wpływ na to, że ochraniacie DNA znajdujące się w plemniku. A możecie to zrobić dietą dzięki temu, że ona jest bogata w antyoksydanty, o których jeszcze wspomnimy tutaj na końcu.
No to skoro jesteśmy przy prawidłowym nazewnictwie, to przejdźmy do fragmentacji.
To jest, wygląda grubo. Fragmentacja to jest jakby badanie, określa ona stopień, procentową ilość uszkodzonego DNA w plemnikach. I pamiętam taką historię, która zapadnie mi naprawdę bardzo, bardzo długo w pamięć.
Ze względu na to, że ta para skradła moje serce i startowaliśmy tam z fragmentacji 38%, kiedy ta szansa uzyskania ciąży spadła i ta para zawalczyła o te parametry nasienia, aby je poprawić i właśnie zmniejszyć ten odsetek uszkodzonych plemników. I słuchajcie, okazało się, że było średnio, a z tego średnio zrobiło się 18% i za jakiś czas, pamiętam, test ciążowy pokazał dwie kreski i ciąża naturalna to była. Pomimo tego, że naprawdę to 38% bardzo często i wy również, kiedy to jakby słyszycie od lekarzy, jesteście załamani tym, a warto działać i spróbować i zobaczyć, co się stanie po tych 3 miesiącach na diecie.
Kropka.
Kropka.
Okej, to skoro mamy to, wiecie, ja też mówiąc jakość DNA, miałam na myśli między innymi to, czyli wszystkie sytuacje, które sprowadzają się do tego, że możemy dbać o jego jakość, bądź sprawiać, że na przykład enzymów, które chronią komórki rozrodcze męskie, jest mniej. Więc musimy dostarczać tych antyoksydantów dużo, żeby tych wolnych rodników, te wolne rodniki eliminować. A ja jeszcze, zanim przejdę do konkretów, bo bardzo byśmy chciały panom podać takie konkretne rzeczy, które po wysłuchaniu tego podcastu możecie robić, panowie, to ostatnią rzecz, jaką chciałabym poruszyć, to jest już nie dietetyczne, ale takie codzienne wybory dotyczące stylu życia, które panowie możecie wykonywać zupełnie podświadomie i nie mieć pojęcia o tym, że takim, a nie innym zachowaniem również niszczycie waszą płodność. Anna, i co tutaj wypadałoby wymienić?
Jeżeli lubicie palić papierosy, to warto z tym zakończyć raz na zawsze, ponieważ w związku z tym, że palicie papierosy, dostarczacie sobie do organizmu właśnie tych wolnych rodników, które uszkadzają te plemniki. Więc dym tytoniowy jest... No nie da się go obronić. To jest po prostu coś, co musi wypaść. Koniec. Nie ma. Tak samo bierne palenie jest niezwykle istotne tutaj w kontekście starań. Jeżeli wasza... A jeszcze jeżeli palicie, panowie drodzy, w obecności waszych partnerek, które stają na głowie, aby zrobić wszystko, co w ich mocy, żeby wspierać płodność, nie róbcie tego, bo robicie krzywdę i sobie, i swojej partnerce. I to na odwrót oczywiście działa. Jeżeli partnerka pali w obecności partnera, to jest to no złe.
To codzienne wybory, <laughs> mam nadzieję, one nikogo nie zdziwią, to, że Ania wam dzisiaj kazała rzucić papierosy, bo to jest oczywiste, a ja wam dorzucę do tego wszystkiego taką prośbę o to, żebyście na przykład nie siedzieli długo w wannie z gorącą wodą, nie siedzieli w jacuzzi. Wiecie w ogóle, panowie, że zawodowi kierowcy, którzy spędzają za kierownicą w pozycji siedzącej wiele godzin w ciągu dnia, charakteryzuje naprawdę wyższy czas do uzyskania ciąży niż inne zawody, tam 60 kilka procent dłużej zawodowi kierowcy czekali i spowodowane jest to tym, że temperatura moszny jest nieodpowiednia. A w ogóle plemniki to tak w największym skrócie potrzebują temperatury niższej niż ta temperatura panująca wewnątrz ciała do tego, żeby prawidłowo się wytworzyć. Więc wszystkie zachowania teraz, które wam wchodzą do głowy, które mogłyby sprawiać, że moszna będzie przegrzana, trzeba eliminować. Ja tutaj wymieniłam te gorące kąpiele, tutaj powinnyśmy jeszcze do tego dodać saunę na pewno.
A powiedziałaś o luźnych majciochach?
No i Ania dodaje tutaj właśnie luźne majciochy.
A, okej.
Dokładnie, czyli sprawiamy, żeby moszna się nie przegrzewała.
Tak, właśnie tak. No tak, właściwie. I koniec. Okej. Jedziemy sobie dalej. I powiedz mi, Zosiu, jeżeli miałabyś powiedzieć o takich głównych, może nie głównych, ale jeżeli miałabyś się podzielić trzema tipami, którzy słuchający nas, panowie lub panie, które przekażą tą wiedzę, mogliby wprowadzić do diety, to co by było?
Co bym wymieniła na pewno, co powinno znaleźć się w diecie każdego pana, bez względu na to, z czym się mierzy, jeśli chodzi o obniżone parametry, czy to jest ilość, ruchliwość, morfologia, wszystko. Na pewno, panowie, wymieniłabym wam szklankę soku pomidorowego dziennie. To byłby taki must have w diecie panów ode mnie.
Okej, czyli panowie mają pić dziennie soczek pomidorowy.
Tak dokładnie, przynajmniej szklankę.
Okej, a czy coś do tego soczku dorzucisz?
<laughs> Mało, no mało, no mało, no już dałam sok mało. Mogę dorzucić, jasne, ale to już będzie drugi mój tip.
Ale chodziło mi, wiesz co miałam na myśli?
<laughs>
Żeby dorzucić coś do środka tej szklanki. Żeby sobie ją takoś może jeszcze odpicować, a kolejnym pytaniem będzie, dlaczego mają pić ten sok?
No.
Hehe.
Czy <laughs> jeszcze jakieś masz pytania, które chciałabyś zadać od razu?
Dobra, to jest koniec pytania.
<laughs> Słuchajcie, oczywiście, że sobie możecie dorzucić, bo to nam będzie jeszcze bardziej wszystko rozkręcało. Jak sobie dodacie na przykład zmielone siemię lniane do środka, to będzie super. Jak sobie dodacie zmieloną czarnuszkę, to będzie super. Możecie sobie dodać pieprz i kurkumę, to już w ogóle będzie turbo, hiper, super. Albo łyżkę oleju lnianego, to już będzie wow, już będzie pyszny, płodny napój, bym to nawet tak nazwała, koktajl. A Aniu, drugie pytanie było, dlaczego mają panowie to stosować?
No tak, bo może chcą wiedzieć.
<laughs> Bo ja tak mówię.
Aha, okej.
Dziękuję, koniec audycji. Panowie, polecam bardzo, dlatego że badania mówią o poprawie wszystkich parametrów nasienia po tak malutkiej dawce jak szklanka soku pomidorowego dziennie, a to wszystko w kontekście było badane likopenu, czyli takiego składnika biologicznie czynnego, który znajduje się właśnie w pomidorach. A co ciekawe, jest go więcej w takich pomidorach przerobionych termicznie, czyli nie świeżych, zerwanych z krzaka, tylko właśnie w takim na przykład gotowanym soku pomidorowym.
No dobra, mamy to. Panowie wiedzą, co mają wprowadzić do diety.
No to ja już dałam sok pomidorowy, mogłabyś dać coś od siebie, nie, już nie bądź taka chytra.
Dobra, ja dam drugą rzecz, która u nas w Akademii jest takim must have i zawsze w wiadomościach pojawia się bardzo, bardzo często taki składnik, który nazywa się czarnuszką i my o tym trąbimy na lewo i prawo i na lewo jeszcze raz. I to trochę już jest taką naszą maskotką, takim naszym tipem maskotką. Czarnuszka ze względu na to, że ona ma działanie przeciwzapalne, ale w kontekście panów najbardziej zależy nam na tym, żeby był to olej z czarnuszki, który niewątpliwie w smaku jest średni, powiedziałabym to.
Anna jest mocno charakterystyczny, bo na przykład mój mąż bardzo go lubi. Więc o tak bym powiedziała, nie zrażajcie się od razu, on jest po prostu bardzo charakterystyczny, więc jeśli lubicie czarnuszkę, to ten olej będzie wam super pasował, no bo jest kondensacją.
Specyficzny. Dobra, jest specyficzny, ale dlaczego ja o nim mówię? Bo bardzo często panowie, właściwie to panie, dają nam takie znaki, sygnały ze swojego świata, że mężczyźni ich nie chcą tego pić, bo to im nie smakuje. I pamiętam po naszym webinarze na temat męskiej płodności wiele pań napisało, że i mam nadzieję, że też po tym podcaście dostaniemy takie wiadomości. I was zachęcamy po prostu do picia czarnuszki, do oleju czarnuszki, konkretnie do picia takiej łyżeczki, łyżki najlepiej. Nie zrażajcie się smakiem, możecie wypić sobie ten olej popijając na przykład, nie wiem, sokiem z granata lub innym sokiem, który wam jakby pozwoli przejść przez ten smak, jeżeli nie będzie wam odpowiadał. A warto dlatego, że ta czarnuszka u panów, którzy pili dziennie sobie taką łyżeczkę, poprawiły się parametry nasienia.
Tak, i tutaj też można powiedzieć, że właściwie wszystkie. I objętość, i morfologia, i ruchliwość. Także czarnuszka for life. Jak wam nie smakuje, faceci nie ma się co mazać, tylko zatykamy nosa i Ania, jak za ojczyznę.
Z ojczyzna.
Proste. Kropką nad i, czyli trzecim tipem, może nie jest aż taką maskotką jak czarnuszka, nie wiem czy wiecie, ale już dzieciaczki akademiowe nazywają się czarnuszki, <laughs> szczególnie jak się rodzą z ciemnymi włoskami, to tak je nazywamy, zresztą wy też. To będą, uwaga, uwaga, i teraz też mam nadzieję większość nie będzie zdziwiona, kwasy omega-3, które można sobie znaleźć w na przykład siemieniu lnianym, w oleju lnianym, w tłustych rybach morskich. To są takie produkty, których absolutnie nie powinno zabraknąć w waszej diecie.
Dlatego, że działają przeciwzapalnie, to przede wszystkim, a po drugie, nie wiem, czy wy wiecie, już znacie ten przewrotny nasz tytuł, na który się powołujemy często, ale wtedy zyskujemy waszą uwagę na chwilę i zadajemy wam takie pytanie w kontekście panów. Czy rozmiar ma znaczenie? Jest taka chwila ciszy, chwila ciszy, namyślania w głowach. <laughs> Jak już macie przygotowane odpowiedzi i chcecie ze mną podyskutować, to ja wam powiem, że mam na myśli w tym momencie rozmiar jąder i wpływ na parametry nasienia. I też od razu wam dodam, że tak, że ma. A dlaczego ma? Anna, chcesz rozwinąć?
Oczywiście, że chcę.
<laughs> Chcesz wziąć udział w tej dyskusji?
Dlatego, że tak, że u panów, którzy spożywali większe ilości kwasów omega-3, wykazano, że ich jądra są większe, a to się przekładało na właśnie parametry nasienia, lepsze parametry nasienia niż u tych panów, którzy stosowali większe ilości kwasów trans albo większej ilości kwasów omega-6.
Zapraszam.
Dlatego my tak dbamy o to, aby w waszych dietach znalazły się kwasy omega-3 nie tylko ze względu na rozmiar jąder, ale ze względu na to, że one mają działanie przeciwzapalne. I uwierzcie mi, że najczęściej jak rozmawiamy z osobami starającymi się o dziecko i one wymieniają nam, co tam sobie spożywają, co na to zwracają uwagę, to bardzo często brakuje tych kwasów omega-3, które mają takie, powiedziałabym, które powinny się znaleźć. No to jest must have w diecie.
Tak naprawdę wymieniłyśmy takie trzy topy, bo bardzo chciałybyśmy, żebyście dostali konkretne wskazówki po wysłuchaniu tego podcastu i mogli zakończyć słuchanie, wstać i zacząć działać. Ale musicie wiedzieć, że to są tylko trzy przykłady. To są takie trzy rzeczy, które my podałyśmy dzisiaj, a tego tak naprawdę jest o wiele więcej i badania, całe szczęście w kontekście tej płodności męskiej, są dość obfite i są jeszcze różne inne składniki biologicznie czynne znajdujące się w innych składnikach, które można stosować. Więc musicie o tym wiedzieć. Większość z nich zebrałyśmy w tym e-booku, który właściwie płodnobooku, tak go nazywamy.
Płodno w oku męskim.
Jak poprawić parametry nasienia dokładnie i tam jest taki rozdział właśnie mówiący o konkretach, więc też zachęcamy i do niego odsyłamy. No a na dzisiaj, panowie, dobrze wiecie, sok pomidorowy z dodatkami bądź bez, jeśli bardzo wam się spieszy. Czarnuszka, najlepiej olej z niej i kwasy omega-3 to są takie trzy topy, po które sięgamy od zaraz dla lepszych parametrów nasienia.
A my trzymamy bardzo mocno za was kciuki. Mamy nadzieję, że te wasze parametry nasienia już niedługo poprawią się.
I że tchnęłyśmy w was nadzieją i chęć do działania. Trzymajcie się.
Trzymamy mocno kciuki. Pa!
Pa!